Pisałem, kurwa. O. Zostaw te jabłka. Chodź. Freja. Tu nic nie ma, chodź idziemy. Już. Raz, raz. Zjeby już. Któryś tam szczeli jaką sarnę upolował. To już kurwa zgrywają kurwa kozaków. Już wszyscy wystraszeni. A kurwa deskę muszę uważać, jak opuszczam od kibla, żeby się nie obsrali. Z takiej kurwa odległości. Zjeby kurwa. Chodź. Co to niuchasz? To sąsiad z Brunkiem byli może? To znalazła. Jebała. No dokładnie łysy na kurwa. Czekaj. Nie szarp, nie szarp, nie szarp, nie szarp. Oh.
<clears throat> Ja ci muszę tutaj smyczy chyba jakąś gumę kupić na końcu taką. Nie ciągnij tak. Taką, żeby na samym końcu były takie te. Żeby nie szarpała, tylko się w razie w się nie rozciągało. Bo to jest irytujące czasami. Dość często. Właściwie non stop jak idzie. Non stop musi ciągnąć tą smycz. Może ma we krwi jakiegoś faktycznie kurwa haskiego odciąganie saniów prosto, bo ja tu się musi zawsze iść pierwsza, czasami sobie przypominam o tym, jak nie chcę iść. I nie chce mi się z nią szarpać. Wystarczy, że dam dwa kroki do przodu, że już ten wyprzedzę trochę, to ona nagle zaczyna gonić. Chodź. Boże, ale nie ciągnij, Freja. Przy nodze masz iść. Już, bliżej tutaj. Masz iść przy nodze. Koniec ciągania. Upierdliwe bydle. I tak będzie ciągnąć, tak będzie ciągnąć. Nie ciągnie mocno, ale szarpie. I to jest irytujące. Ja słyszę to pięć razy dziennie, że będę zniszczony. Kurwa, jakoś nie jestem.
Lepiej pięć. Feja, nie ciągnij, mówię. Jakiś musiał albo silny trop złapać, albo chuj wie co. Uciągnie kurwa odkurzacz predomowski jeszcze. Nowy. Freja, uspokój się. O, ciekawe, dam dychę. O, coś tam nawet widać. Dobra, ho. Chłodno. Chodź. Mówię. Świeci nie banga. Wymieniłem dzisiaj tłoczek. Jest dużo bardziej uszczelniony niż ten poprzedni i mimo takiej dużej, tak dużej kompresji nie, nie widzę bardzo różnicy w trajektorii lotu pocisku. Nie leci dalej. Mocniej też przecież to kurwa nie leci. Ja lufę poprawiłem, bo się okazało, że była trochę krzywo osadzona i w ogóle była padlina. Ale poprawiłem lufę. Docisnąłem ją na patencie, bo się okazało, że po oddaniu paru strzałów cofała się delikatnie <clears throat> do przodu i komora hop traciła szczelność. Więc wpadłem na fajny pomysł i docisnąłem ją. Znaczy się nałożyłem na lufę, na samą lufę termokurtkę, którą używałem jako tuleję do tej lufy takiej, takiej od, jakby to powiedzieć, do obudowy, nie? Żeby nie latała, nie gibała się.
I założyłem ją na lufę. Ona miała taki, na końcu założyłem, że dwie sztuki, nie? Że kawałek termokurczki, a na końcu tej termokurczki jeszcze kawałek na nią. I na to założyłem sprężynę i ładnie docisnąłem do lufy. I trzyma lufę dociśniętą do komory, na komorę do wiadomo cylindra, tłoczka, całego gearboxa. I się troszkę poprawiło. Ale kurwa tak, hop-up nie działa. Muszę się pobawić, co to może go boleć jeszcze. Znowu, albo gumkę poprawić. Zrobić inną. Bo jeszcze jakiś czas temu, jak ustawiłem sobie dobry hop-upa, to spokojnie sobie na sto metrów strzelałem. No celność tego była średnia, ale była, nie? Dość precyzyjna to idzie dosłownie. A teraz to tak trzydzieści, czterdzieści i to muszę dać duży skos w górę. Czy duży? No nie duży, ale spory. Na to, co mogłem zrobić z hop-upem, to duży. O, to znowu, że mistrz Krzysio. Kurwa, mistrz Krzysio, jak on chodzi do sąsiadów, to niech chce siedzi u sąsiadów. Jak chce przyjść do mnie, to niech przychodzi do mnie. Jak chce się bawić chowanego, to niech spierdala i tyle, no bo. Pizda nie mistrz Krzysio, kurwa. Albo Kałgan, albo ten kwadrato nie idzie i jebany pajac. Zazdrośnik. Ból dupy. Ostatnio mi ja to myślałem, się zeszczam ze śmiechu, kurwa. I tak tam zajebał człowieku. Pierdolę, no chyba ze śmiechu na zawał. My ją pierwsze znaleźliśmy. Gówno. <laughs> O kurwa. Poważny, odpowiedzialny, dojrzały człowiek na stanowisku.
Ta. Bliscy, kurwa, widać. Ciekawy jestem, czy na mnie o węgiel nie składaliście za mnie. To były jaja. By się okazało, że dał mnie, kurwa, złożył za mnie ten pytanie na węgiel. A wcale bym się nie zdziwił bardzo. A nie, już za późno nawet, żeby chcieć. Dla jaj bym poszedł złożył. Ale kurwa, darmo zjadę, złodzieje nie wzięły. Ta, na sraniu. Znowu, kurwa. Jego dziecko na ćpanie się nacięło. Kurwa, tuman, codziennie to samo. I narkotyki znajduje i codziennie naćpany, kurwa. I pijany, i zasrany. Ja wyjebał stąd w pizdu. Tuman nikomu niepotrzebny, kurwa. Komuś takie numery robi, wam też będzie robił. Jak to było? Pamiętaj. Jeśli ktoś ci obrabia dupę, jak cię nie ma w towarzystwie, to tak samo będzie innym obrabiał. Ja.